Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie. Piotrek, jeden z naszych właśnie subskrybentów, przypomniał mi, że nie mamy wideo z relacji z naszej budowy. No i stwierdziłem, że dzisiaj właśnie wam nagram takie wideo, ponieważ u nas leje i jest w ogóle brzydka pogoda i stwierdziłem, że to jest akurat idealny czas, żeby wam powiedzieć, jak to wszystko po prostu wyglądało, na jakim etapie aktualnie jesteśmy. W ostatniej relacji widzieliście właśnie, że rozbierałem tą stodołę, to była po prostu masakra. No i później co? Musieliśmy zrobić fundamencik sobie. Tu oczywiście jak zawsze muszą być problemy, bo to nigdy nie ma tak przy nas, że po prostu wszystko się odbywa bez problemów. Wykopałem sobie po prostu tą dziurę zaraz tutaj właśnie, żeby to wszystko było, no bo miałem czas i stwierdziłem, że nie będę brał żadnej koparki, pomacham sobie łopatą. Plus zawsze jakoś stówka zostanie w kieszeni. Przy serdusku. Hehehehe. Wykopałem całą tą dziurę tutaj na fundamenciki, ale chciałem zacząć właśnie tą gruchę, żeby nam tam nalała ten betonek, żeby to tam było fajnie, ale się niestety okazało, że się nie da, ponieważ mam słupów na działce, a słupów mam 4 słupy na działce i z każdej strony po prostu są druty. A oni jak przyjeżdżają, to robią tam sobie musieli stanąć na drodze i musieliby wyciągnąć takiego żurawia, ale się nie dało. Jak pan tu przyjechał właśnie obczaić to, jak to wszystko wygląda, powiedział, że nie ma szans, no bo te właśnie druty, nie? No i musieliśmy całe fundamenty po prostu sami mieszać w betoniarce, a tego było, o Jezusie Chrystusie w kapelusie. No i motyw właśnie taki, że fundamenty są takie trochę dzielone, bo zrobiliśmy pierwsze te boki, bo myślałem, że całość zalejemy, no ale niestety się nie udało. No i pierwsze były te boki w jeden dzień, ale to po prostu była masakra z Darkiem i z Piotrkiem, to myśleliśmy, że się po prostu wykończymy. Akurat wtedy była taka upalna po prostu pogoda, że po prostu masakra była, myślałem, że się po prostu skończymy. No i później jak to troszkę przeschnęło, to wylaliśmy ten środek. Oczywiście jak zawsze zabrakło nam dosłownie, kurczę, nie wiem, 3 wiaderek może betoniku i musieliśmy to dolać jeszcze na trzeci raz.
No, to właśnie taki fragmencik nam został. Dosłownie to jest tak, jak mam tu nogę i mojego fajnego kroksa, no to widzicie, na dwa kroksy, a tu na trzy. Dosłownie tyle nam zbrakło na ten trzeci dzień.
A akurat skład był zamknięty i nie dało się rady po prostu zrobić. Ale za to mamy betonek, betonek, betonek przyszłością narodu. Tam w ogóle po zrobieniu fundamencików obkopywałem ją od razu, żeby powyciągać cały stary szalunek. W ogóle szalunek zrobiliśmy ze starych takich jakichś desek, pozbieraliśmy co jest koło chałupy, no i bardzo dobrze, nie trzeba było kupować niczego innego. I wyszło w miarę spoko. No ale obkopałem sobie fundamencik i jest tak. Stoi mi cały czas woda, ponieważ mamy pół tygodnia takiego ultra upału, a pół tygodnia po prostu leje i po prostu nie da rady się z tym zrobić, a muszę to po prostu ogarnąć, bo te fundamenciki tam trzeba zabezpieczyć tym czarnym jakimś takim szlamem, nie wiem co to jest, to trzeba tam obciapkać. Kazali mi zrobić, ja się w ogóle nie znam, tak jak właśnie macie w opisie, ja kompletnie się nie znam, ja tylko robię to, co mi po prostu każą inni mądrzejsi i po prostu muszę to teraz zaizolować, zabezpieczyć, właśnie odwodnienie zrobić i tak dalej.
Ale po prostu przez to, że ta woda cały czas stoi, to się po prostu nie da rady tam wejść, po prostu bym się utopił. Co tam próbuję coś robić, to po prostu jest dramat. Miejmy nadzieję, że pogoda się poprawi i wtedy będziemy mieli już to zaizolowane, już będzie budynek i ten fundament już będzie zabezpieczony. No, zobaczymy, co przyniesie, co przyniosą następne nadchodzące dni. No i tak w ogóle, z jednej strony, tam gdzie mieliśmy najwięcej właśnie betonku, użyliśmy stare OSB-sy, bo jak rozbierałem salkę, no to właśnie tam salkę stodołę, to tam właśnie zostaje takie właśnie OSB-sy. One już były lekko tam właśnie zawilgocone i tak dalej, to one się za bardzo nie nadawały do niczego innego. No ale stwierdziliśmy, że właśnie użyjemy je do szalunku. No ale to było tak dużo tam właśnie tego betonku i nam trochę tak właśnie wybuliło. Pokażę wam już, jak to mniej więcej wygląda.
Tu macie jeden poślad, a tu jest drugi poślad. Więc od razu pokazuję lokalizację, gdzie jak byłby jakiś potencjalny hejt, gdzie wyląduje. <laughs>
A teraz najważniejsza część. Na chwilę wyjdę na deszcz. Pokażę wam pierwsze z zewnątrz. Oj, kropi po prostu, no masankrancja. Już wam pokażemy budyneczek, jak on wygląda. No, teraz jest tak. Już tutaj wejdziemy sobie na dół do autusia i od autusia, od strony autusia wam pokażemy.
No, budyneczek teraz wygląda tak. To jest właśnie, jak widzicie, szkieletóweczka. Elegancja, Francja, woda też właśnie tu stoi, to jest po prostu masakra. Już mamy dach właśnie zrobiony, odeskowany. Tu jest wszystko po prostu fajnie zrobione, ofoliowane, właśnie już przygotowane pod dach. Czekajcie, bo mi nalało na wos. Już was musimy wytrzyć. I tu jest właśnie odeskowane. I teraz będziemy właśnie robić dalszą część. Przyjdą panowie właśnie do dachu. No i musimy jeszcze skończyć tylko ściany w środku. Już wam pokażę. No i tak to wygląda. Tu jest końcóweczka tylko do zrobienia. Wszystko przepięknie jest. Płyty OSB właśnie są fajnie nakręcone. Mistrzostwo świata. Chłopaki, co to robią, to są po prostu mistrzowie wszechświata. Jeśli ktoś w ogóle będzie chciał, to mogę polecić. To są znajomi, ale po prostu robią taką robotę, że po prostu no nigdy nie widziałem kogoś, żeby po prostu tak robił mistrzowsko po prostu. I to w ogóle ten cała konstrukcja, jak tutaj widzicie, to wszystko, wszystko, wszystko powstało w 5 dni, 6 dni, coś takiego. To chłopaki po prostu tak się zawijają i w ogóle w dwóch robią tylko to. To jest mistrzostwo. Wyjdziemy sobie w ogóle na górę, pokażę wam, co tu jest z góry, bo tu będzie w ogóle taki fajny wyłaz na górę i tu będę sobie miał takie właśnie wyjście, jak w statkach właśnie pirackich. Będą drzwi tak otwierane tak do góry, takie jakby od dołu taki właz będziemy mieli. To sobie go zrobimy klimatowo i w ogóle eleganckowo. Już tu wyłazimy na górę, już wam pokażemy. Tą ścianę trzeba teraz zrobić. Tam będzie jeszcze w ogóle wyłaz dachowy. I też trzeba to ogarnąć. I tutaj mamy właśnie motyw taki. Tu mamy właśnie drugą rzecz właśnie do zrobienia, też tą właśnie ściankę. No i wtedy jak to chłopaki zrobią, no to już jesteśmy właśnie z konstrukcją, mamy załatwione. Później będzie trzeba wchodzić i robić wykończenie. To dopiero będzie mistrzostwo świata. Wujek Tomek będzie musiał się naumieć. A tak przy okazji, właśnie, dobrze, żem sobie przypomniał, bo któryś z was mi obiecywał, nie pamiętam kto, chyba Siara, będę musiał go chyba ścigać już pomału, Że mi zrobi elektrykę i hydraulikę, to już będę musiał tutaj się przypominać właśnie. Jeśli to nie siara, to nie wiem, będę właśnie, to ten kto mi to obiecał, to niech się lepiej mi przypomni, bo będzie mi naprawdę tego potrzeba. Ja kompletnie nie wiem, co to się, jak to się po prostu ugryza, ale mniejsza o to. No jest ofoliowane. Już tutaj po tym nie leje, po prostu jest wszystko fajnie zabezpieczone. Teraz właśnie przyjdzie dach, już rozmawiałem właśnie o wymiary właśnie ostatnio, już mamy właśnie wszystko wycenę, już mamy właśnie w miarę dogadane. Na razie póki co, no właśnie tak jak mówię, no zaskoczył nas ten deszcz. Zaskoczył nas ten deszcz po prostu, no ale wytrzymuje, to wszystko spada na dół, więc nie leje nam po konstrukcji, więc jest po prostu mua, poezja. No i tu sobie będę siedział, już wam pokażę, takie mamy widoki z tego. To jest Hajdówka, już wam powiemy, to jest Hajdówka, Hajdówka nie wiem ile będzie miała metrów, ale taka dość duża górecka. No tam widać, tylko że nie widać, musiałbym tak wam tak, tam widać Babią Górę, tylko za drzewami, to też wam, no pokażę ino, ale to tam w tamtym kierunku, bo nie widać dziś, ale tam jest w ogóle tego i będzie pięknie, pięknie kielo cud. Dobra, schodzimy na dół, pokażę wam jeszcze co jest na dole. Bo tutaj w ogóle będzie fajnie. O Jezus, Tomuś, nie spadnij z drabiny. I tu w ogóle jest tak. Tu jest takie pomieszczenie, to jest 35 metrów. Całość, jest rzeczywiście góra nieużytkowa. I motyw taki, że tu będzie taki fajny wiatrołap, co zrobimy. Właśnie będą schody, z jednej strony będą schody na górę, tu będzie tak oddzielone, tu będzie taki właśnie wiatrołap schody i tu będzie taka mała łazieneczka, reszta to będzie saleczka i będzie po prostu fachowo, zawodowo. Jest dość duża, czekajcie, pokażę wam dla kontrastu. Tak położymy, zobaczycie sobie po prostu jak to wygląda. Widać, widać, o tak, żebym do ściany był. To jestem ja. Tu gdzieś będzie, tak jak pokazuję ręką, to będzie gdzieś 2,5 metra, czyli całe pomieszczenie ma gdzieś, nie wiem, ze 3 metry wysokości, co jest w ogóle absolutnym czadem. Tylko oczywiście później musimy jeszcze tak, bo jak sobie tutaj właśnie wodę rozprowadzimy, czekajcie, sobie ustawię, żeby wam dobrze pokazywać. Jak sobie wodę w ogóle rozprowadzimy, tu się puści i całą elektrykę, to wtedy się przykręci właśnie te OSB-sa na ściankę. Oczywiście jak się to zaizoluje tam wełną, później jest ta folia paroizolacyjna, z zewnątrz będzie ta folia wiatro jakaś tam, coś tam. Wiecie, że ja się nie znam, nie muszę się znać. I później jak to będzie już właśnie zrobione, to musimy zrobić jeszcze wyleweczkę, ocieplić to właśnie tutaj jeszcze z dołu właśnie styropianik i tak z 10 cm będzie właśnie wyleweczka, żeby to właśnie wszystko równo było. No równo, no bo tak jak mówię, no my żeśmy to robili, tam centymetr nam trochę tam uciekło po prostu na wysokości. Wiecie jak jest. Na spokojnie, to się nadrobi wszystko ten. No i później na to płyteczki, no i będzie po prostu rewelacyjnie. Pokażę wam jeszcze z tej drugiej strony. Czekajcie, idziemy jeszcze tu. Tu wam jeszcze pokażę z tej strony. Jest po prostu pięknie. Jestem tak zadowolony, że po prostu w pale nie myślę. Nie wiecie, jak się po prostu z tego powodu cieszę, że już będziemy Niedługo mogli sobie działać. No, jest po prostu fenomenalnie. Tylko żeby jeszcze te fundamenty zabezpieczyć. Tylko jak oczywiście przestanie lać, nie? No ale po prostu ja jestem tak zadowolony, że ocie normalnie mówię wam. To jest po prostu najlepsza rzecz. Moje marzenie po prostu o salce się po prostu spełnia. Jeszcze jak ją zrobię, wymyśliłem w ogóle świetny pomysł, bo już tam wspominałem właśnie w poście właśnie wam na grupie, znaczy na grupie, na YouTubie, że do 500 odcinka robimy stary styl naszych odcinków. Do 500 odcinka to nam brakuje, nie wiem, ze 140 odcinków i po tym zrobimy sobie krótką przerwę, ponieważ no już myślę, że wtedy będzie budynek skończony, bo ja tak celuję, żeby był przy dobrych wiatrach tak celuję listopad, no ale tak, no tak coś koło listopada, ale tak realistycznie <laughs> myślę, że to będzie koło grudnia. Chciałem właśnie, żeby do grudnia po prostu wszystko było zamknięte. I co? I właśnie jak będzie ten odcinek 500, to zrobimy po prostu taką przerwę. Zakończymy po prostu, bo to jest, zbudowanie tej salki jest dla mnie takim symbolem po prostu. Czekajcie, bo jeszcze jesteście tutaj uciapani, już was przetrzem. O, i zbudowanie tej salki jest dla mnie takim symbolem nowego początku, wiecie jak jest. I po tym jak właśnie tą salkę ogarniemy, jak dojdziemy do tego 500 odcinka, zrobimy sobie krótką przerwę. I można powiedzieć, ja to tak nazywam, że zaczniemy sezon numer 2 naszych odcinków. Już mam po prostu wymyślony koncept, jak to będzie wyglądało. Już gadałem z Olą, gadałem z paroma osobami właśnie. No, myślę, że wam się to spodoba. Będzie po prostu całkowicie zmiana na kanale, ale to po prostu wywalenie tego wszystkiego, co jest o 180, 500 stopni. I po prostu będzie poezja. Jak będzie, mówię, będzie budyneczek, będzie wszystko, dojdziemy do 500 odcinka. Zobaczycie, co dla was jeszcze ciekawego szykujemy. Plus w ogóle nie wiem, czy wiecie, jak sakramencko drogie są teraz płyty OSB. To jest jakiś po prostu dramat normalnie. Kiedyś jak były płyty, pamiętam, po 50 zł, to teraz taka sama płyta jest ponad dwie stówki. To jest po prostu dramat. No ale na szczęście, dzięki moim superanckim znajomym i w ogóle świetnym osobom, które mnie otaczają, to udało się je po prostu ogarnąć dużo taniej. I w ogóle, jak nie mówię żadnych mądrych rzeczy na kanale, przynajmniej staram się nie mówić, to dzisiaj powiem wam jedną taką prawdę od wujka Tomka. Jak macie jakichś fajnych znajomych, to po prostu dbajcie o nich, bo po prostu to jest najwspanialsza rzecz po prostu jaka jest. Jestem tak strasznie wdzięczny po prostu za wszystkie osoby, które są koło mnie, które mi po prostu pomagają, za was, za po prostu za wszystkich znajomych, których mam, którzy mi po prostu pomagają, że sobie po prostu nie wyobrażacie. Jak macie jakichś takich właśnie znajomych, którzy po prostu są koło was, zawsze są przy was, jak jest po prostu coś źle, dobrze i zawsze są po prostu z wami, to po prostu dbajcie o nich, bo to jest po prostu największy skarb, jaki po prostu mamy. No, ja mam to szczęście właśnie, nie wiem, to jest chyba jakaś moja supermoc po prostu, że non stop mamy jakieś problemy, non stop coś się po prostu dzieje, coś się gdzieś po prostu zepsuje, coś wychodzi nie tak, jak ma wyjść, ale właśnie dzięki właśnie znajomym, dzięki właśnie
Tym niesamowitym właśnie ludziom, którzy są dookoła mnie, którzy mnie otaczają, to po prostu zawsze udaje się wyjść po prostu z problemów i jest po prostu mistrzostwo świata. Więc pamiętajcie, drogie dzieciaczki, lekcja od wujka Tomka. Lekcja numer 1. Jak macie właśnie takich znajomych, pamiętajcie, szanujcie ich, cieszcie się tym, że po prostu są koło was, cieszcie się po prostu każdym dniem po prostu spędzonym z nimi. No to jest po prostu mistrzostwo świata. I tym oto miłym akcentem po prostu chciałem skończyć dzisiejszy odcineczek. I co? I na razie, drogie dzieciaczki, trzymajcie się. No i co? I widzimy się w następnych relacjach, w następnych odcineczkach. No i tak jak właśnie mówię, do 500 odcinka, a później całkowicie przebudowujemy cały nasz kanał. No i zaczynamy drugi sezon wtedy. Myślę, że właśnie koło nowego roku właśnie tak razem, o właśnie, z Sylwestrem zaczniemy nowy dział w naszym kanale, na naszym kanale i w ogóle w naszej firmie i co? Zachęcam Was dalej do oglądania. Jeśli chcecie nam coś pomóc właśnie w realizacji naszej budowy, oglądajcie nasze odcineczki, udostępniajcie je na Facebooku. Będę po prostu najbardziej wdzięczny po prostu za to, jeśli pomożecie nam po prostu zebrać większą ilość po prostu osób oglądających. Staramy się właśnie, żeby jak najwięcej osób po prostu miało dostęp właśnie do grania, bo muzyka jest po prostu też najwspanialszą rzeczą. Lekcja numer 2. Muzyka to jest po prostu mistrzostwo wszechświata i okolic, więc drogie dzieciaczki, już dwie lekcje dzisiaj, dwie rzeczy mądre po prostu dzisiaj powiedziałem, no niesamowite, po prostu w jednym tym tyle refleksji. Więc jak coś, tak jak mówię, jak chcecie nam po prostu pomóc, udostępniajcie materiały po prostu u siebie na Facebooku, gdzie możecie po prostu, żeby po prostu zebrać większą ilość osób, które po prostu nas oglądają. To będzie po prostu niesamowite. Chcemy po prostu dotrzeć do jak najwięcej ilości, do największej, normalnie mi się język dzisiaj plącze. Chcemy dotrzeć do jak największej po prostu ilości osób. No i tylko dzięki Wam to się może udać i tylko dzięki Wam rozwijamy ten kanał i rozwijamy naszą firmę. Jestem Wam ultra wdzięczny. Szczególnie chciałem podziękować wszystkim patronom po prostu naszym właśnie Siarę, Wachudrę, wszystkich, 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 Krzyśka, Piotrka i tak dalej. Wszystkich, wszystkich po prostu chciałem pozdrowić. Nie wymieniam po prostu z imienia, ale po prostu jesteście w naszych serduszkach. Więc, drogie dzieciaczki, na razie trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Mam nadzieję, że nasza budowa Wam się spodoba. Cały budynek w ogóle, jeszcze tego też nie powiedziałem, będzie czarny, tak jak powiedziałem. Cały budynek będzie po prostu czarny, tylko z akcentami zielonymi, ale wystrój będzie po prostu mistrzostwo świata. No dobra, zdradzę Wam po prostu. Cały wystrój, a to tylko jest fragmencik, to jest tylko minimalny taki teaser. Cały wystrój w ogóle chcę zrobić w klimacie Halloween. Właśnie mega lubię grę MediEvil z Playaka właśnie z jedynki, ten właśnie ta czaszka taka Sir Daniel Fortescue, co na tych rączkach i tak dalej. Bo w ogóle takim jednym z moich marzeń od dawna, dawna, dawna jest zrobienie sobie właśnie tatuażu z tej gry właśnie, na nodze, taką całą nogę sobie po prostu zrobić w motyw z MediEvil. Uwielbiam tą grę po prostu, to jest mistrzostwo świata, klimat, to jest po prostu takie coś To jest taka przygodówka w takim lekkim klimacie horroru, tylko takim właśnie bartonowskim bardzo. I właśnie mega uwielbiam grę, mega uwielbiam muzykę z tej gry właśnie. No już gdzieś chyba to w jakimś odcinku po prostu mówiłem, to mega lubię to, taki właśnie klimat, więc w takim właśnie stylu i też Beetlejuice, mega uwielbiam ten film po prostu i właśnie w takim właśnie klimacie, tam takich przaśnych horrorów, takich właśnie, znaczy horrorów, takich filmików a la właśnie Burtona, albo horrory tam z 30. lat, ten stary Dracula i tak dalej, to właśnie w takim właśnie stylu chciałbym zrobić właśnie całą salkę. Wiecie, maski na ścianach, stare plakaty, oczywiście też z muzykami, wiadomo, też to będzie połączenie właśnie muzyków i połączenie właśnie Halloween, więc no na pewno wam się to spodoba. Ja się po prostu już tutaj czuję po prostu jak w domu normalnie, to jest po prostu mistrzostwo wszechświata i okolic, więc drogie dzieciaczki, na razie trzymajcie się, papatki, ła!